Cześć, to ja, Klaudia Klara, różowa beza, która ma super wypieki, a bez makijażu oczu wyglądam jak panda. Nieumalowana panda. Tak, to ja. Dobra, słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, tak, zaraz założę sukienkę, no i będę, tada, w tej sukience. Yy, jak się maluję, jak wyglądam przed makijażem, jak wyglądam po makijażu. Oczywiście nie jestem makijażystką, nie jestem specjalistką, po prostu pokazuję Wam, jak ja się maluję. Więc nie wytykajcie mi w komentarzach wszystkich makijażowych błędów. To jestem ja, to jest mój daily routine. Mogę robić błędy, przepraszam wszystkich za to, po prostu taki filmik nagrałam. A resztka w dekolt, ten bronzer bardzo lubię. On jest na mnie za ciemny, ale jak jego potem wyrównuję sypkim pudrem matującym, to te kolory się ładnie blendują. Albo przynajmniej mnie się tak <laughs> wydaje, że on się dobrze blenduje. To jest właśnie mój puder, którym matuję i robię sobie tak zwany Photoshop effect! Photoshop effect! O, jaka powaga w ogóle na mojej twarzy. Centralnie jakby od tego zależało moje życie. No i tak wyglądam wypacykowana chociaż trochę. Włosy mam mokre, umyłam włosy, zaraz będę z nimi coś robiła. Nienawidzę robić włosów, to jest zawsze dla mnie problem, więc na razie posiedzę w gumce i zajmę się twarzą. O, to są moje kredki. Droga, tania, tania, droga i tym robię brwi, a potem jeszcze poprawiam cieniami do o, powiek po prostu. No taka wstępna moja korekta, potem jeszcze robię te brwi dziesięć razy, róż na policzka, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i ten róż wcieram także w powieki. To będzie mój jedyny makijaż powiek, ponieważ raczej cieniami nie robię powiek. Boże, co za blaza. A, a to są moje, jak one się tam nazywa? Rozświetlacze. Rozświetlacze. Najpierw troszeczkę jasny rozświetlacz, potem troszeczkę sobie też tego złotego nałożę. O, tutaj na brwi. Ach, zwiążę włosy, bo one nadal są mokre, nadal nieułożone. I zawsze coś nakładam na usta, co wywołuje lekkie podrażnienie ust. Te wszystkie pomadki, które mają powodować powiększenie lekkie ust. A teraz zrobię sobie kreski nad oczami. To jest bardzo pracochłonne, <laughs> więc troszeczkę sobie zrobię tutaj przy kamerze, a potem pójdę do lusterka i poprawię, żeby to jako tako wyglądało, a no finalnie rzadko jestem zadowolona z tego, jak robię sobie te kreski, więc tak, o, tutaj sobie właśnie poprawiam, a i tak pewnie będę niezadowolona, to znaczy ja wiem, że już byłam niezadowolona. No i co? Kleopatra, za długie. A, tusz do rzęs. Po tuszu do rzęs ucinam połowę z Rossmanna sztucznych rzęs i dodaję je na końcówki, żeby mi wydłużyły, otworzyły oko. I tak wyglądają rzęsy i oczy. Także jak widzicie, cieni nie używałam. Troszeczkę tak naprawdę konturuję tylko buzię cieniami i rozświetlaczami, a usta robię ostatnio na brązowo. Byle czym, byle na brązowo. I raczej matująco, chociaż mat mi niestety bardzo wysusza usta. Korekta korektorem końcówek ust. No i co teraz? Z włosami coś trzeba. No Jezu, nienawidzę włosów robić. Pianeczka do włosów. Tak wcieramy troszeczkę pianki zwiększającej objętość, potem suszymy głowę w dół.
No i macie ja, jestem to ja, c'est moi. C'est moi z makijażem. Widzieliście mnie bez makijażu, teraz widzicie mnie w makijażu. Tak to wygląda w moim przypadku. To zajmuje mi około trzydziestu pięciu minut, żeby tak wyglądać. Do czterdziestu pięciu minut. Zależy, ile brwi trwają, trwają, zależy, jak kreska mi nad oczami wychodzi. No ale trzydzieści pięć czterdzieści pięć minut i raczej tylko tak się maluje na zewnątrz. I tak robię włosy i to jest moja elegancja Francja. <laughs> To by było na tyle. Dziękuję za uwagę, za oglądanie mnie i buziaczki, kochane moje.